Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie na kanale Tymon Wiele Przygód, gdzie razem sobie skomentujemy i opiszemy, tak, oczywiście kolejne figurki z waszej ulubionej serii, czyli LEGO. I pewnie was zastanawia, jakie figurki dzisiaj zrobimy, bo jest to już chyba 12 czy 13 odcinek tych właśnie różnych figurek, a nawet jest tego więcej, bo playlistę niedawno utworzyłem. I właśnie dzisiaj zrobimy LEGO Sonic. Oczywiście pewnie kojarzycie, że LEGO Sonic już jest. W 2024 powstało w katalogu, już można było kupić nie jeden zestaw z Sonika. I tam mamy oficjalne figurki, w ogóle idealna twarz, idealne nogi, idealna bluzka, wszystko jest git. Ale ja w dzisiejszym filmie zbuduję Sonika, Knucklesa i Tailsa, ale jakby wyglądali jako normalni ludzie. Więc jak to mówię, zaczynajmy. Niestety mnie najbardziej interesuje jakby właśnie Lego Ninjago, Lego Star Wars, Lego City, Lego Avengers i Lego Hidden Side, chociaż Lego Hidden Side już nie produkuje zestawów, dlatego nie mam Wam do zaprezentowania, jak konkretnie wygląda figurka Sonika, ale mogę Wam pokazać to w mojej wersji, jak to wygląda. Tak mniej więcej wygląda Sonic z Lego. Są także zestawy. O, tu mamy na przykład zestaw z Eggmanem. Eggman też się mniej więcej prezentuje jako figurka, ale Eggman jest właśnie taką figurką trochę inną niż zwykle. Poznaliście już Knucklesa. Teraz właśnie Wam go pokazuję. On właśnie wygląda już bardziej imponująco, czyli zwykłe nóżki, zwykła bluzka, ręce trochę inne i tak samo głowa, ale poznaliśmy też Sonika, więc pora na Tailsa. No i tu macie idealnego Tailsa. On jedynie co ma trochę zmienione inaczej, to główka i ogon. To ogólnie te nóżki, ta bluzka, to przypomina Lego. Ale jak chodzi o ogon, to nie przypomina trochę Lego.
Dlatego ja w dzisiejszym filmie utworzę oryginalne, lecz ciecie Sonic to we większości zwierzę, czyli jeż. Jeż z kosmosu, jak to mówią. A teraz pora zbudować właśnie takie figurki, ale w wersji człowieka. Może to być naprawdę ciekawe, więc oglądajcie do końca. Zapraszam. Może najpierw pora zacząć od głównego bohatera serialu i filmów, czyli Sonika. Jak pewnie pamiętacie, jego włosy są ostrzyżone na jeża, no na takie jeże. Ale Lego nie wyprodukowało jeszcze takich włosów, ale niebieskich. Więc ja wziąłem szare włosy Cindera i gdyby tylko można było je pomalować na niebiesko, to wtedy by to już bardziej przypominało Sonika. Dodatkowo chciałem dodać jakąś groźną minę, ale mina, która najbardziej przypominała tą Sonika, to właśnie Kaja. Dodałem białe ręce z szarymi rączkami. Dodałem też główny niebieski strój, taki po prostu, i nóżki. Czyli nóżki są głównie niebieskie, ale pewnie kojarzycie, że Sonic miał czerwone buty. Dlatego tu też coś takiego dodałem. A przy okazji możecie Sonicowi dodać już elektryczność, taką szybkość. Ja tutaj dodam trzy właśnie, dwie takie elektryczności. I prezentuje się to w dobry sposób. No spójrzcie, przypomina to trochę Sonika. Dajcie znać od skali 1 na 10, jak podoba Wam się figurka i jak bardzo ją przypomina. Pora na Knucklesa. I Knuckles może też bardziej przypominać. Więc Knuckles ma czerwone nóżki, czerwoną bluzkę, dwie białe ręce i dwie czarne dłonie. Ma też naramienniki, dwa srebrne miecze, czerwone włosy i groźną minę, jak zwykle. Oraz dodałem mu ciekawy, świecący w ciemności topór. A następnie pora na Tailsa, ale ja pamiętam z Lego Sonic, tego oryginalnego, oczywiście to też jest oryginalne, to, że on miał małe nóżki i pomarańczowe, więc tutaj też możemy dodać małe nóżki, ale nie, to ja tutaj dodałem pomarańczowe, bo też zapytałem jednego widza, on powiedział, że lepiej tak, no to dobra. Uśmiechnięta minka, Jaya, taki biały kask, strój Rocheta, akcesoria takie jak ma Tails oraz dwie białe rączki i dłonie szare. Dajcie opinię o właśnie Knuckles, Tailsie i Sonicu. Dajcie o nich wszystkich ogólnie opinię. Ja będę Wam bardzo wdzięczny. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I już jutro macie Skate Sigma 3, czyli ogólnie odcinek, który będzie ciekawy. Taki mały teledysk, coś w tym stylu. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobać. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subiko i dzwoneczku. No więc kończmy ten odcinek. Nara.